Cieszy bardzo zwycięstwo, cieszy zwycięstwo. Ten mecz nie był tak dobry w naszym wykonaniu jak ostatnio, nawet chociażby z Zawierciem, ale jednak ta runda da nam się, daje nam się we znaki bardzo mocno, oprócz, oprócz słabego początku. Yy, brak punktów, więc cieszą punkty, cieszy powrót do gry, cieszy gra. Dzisiaj parę zmian i to najważniejsze na pewno po takim ostatnim meczu w tym roku, gdzie, gdzie zwyciężyliśmy, zawsze jest fajnie zakończyć rok. A drugą rzeczą zawsze fajnie się będzie podróżowało do domu na święta, bo, bo te święta są takim czasem, gdzie, gdzie każdy odpocznie, ale też się spotka z najbliższymi, gdzie tak się co nie ma tego czasu, więc cieszymy się bardzo z tego, co dzisiaj się wydarzyło tutaj w hali Podpromie.
Teraz każde, <laughs> każdy mecz i każde zwycięstwo dla nas będzie ważne i każdy punkt dopisany do, do tabeli jest jak, jak kolejny oddech świeżego powietrza dla nas. I wydaje mi się, że ten zespół powoli zaczyna łapać swój rytm i przede wszystkim stajemy się drużyną i stajemy się zespołem, więc to jest najważniejsze. Ten proces budowania ekipy trwał troszeczkę, tak na otwartym organizmie eksperymentowaliśmy, ale wydaje mi się, że już wykształtowaliśmy swój system grania, wykształtowaliśmy swój styl grania i teraz z każdym meczem będzie tylko lepiej. Tomek i, i Bartek dzisiaj naprawdę dużo wnieśli na boisko i dali takiego jakości dołożyli i dali powiewu świeżości, tak? Bo tego nam brakowało, zaczęliśmy troszeczkę siadać jako zespół i oni weszli, odmienili losy meczu, tego trzeciego seta, wyciągnęliśmy tego trzeciego seta i później było zupełnie inne granie.
Na przestrzeni tej pierwszej rundy mieliśmy dużo swoich szans, żeby, żeby wygrywać mecze, nawet z tymi lepszymi przeciwnikami, teoretycznie, co są wyżej w tabeli. Dzisiaj również mieliśmy swoją bardzo dużą szansę. Uważam, że gdyby nie to wszystko w drugim secie, to nie wiadomo, jakby to się potoczyło, a przykro mi to jest mówić tak, jakby mecz się skończył wtedy, bo mieliśmy dwupunktowe prowadzenie bodajże i tracimy je, czerwona kartka i kończymy grać swoją siatkówkę i szkoda bardzo, bo nie rozumiem, dlaczego nie walczymy do końca, ponieważ gra się do trzech setów.
Na pewno teraz musimy troszkę odpocząć, że mamy możliwość też, żeby odpocząć, bo to, co zawodnicy też mówili, ja też jako z perspektywy sportowca wiem, że ta, ta przerwa, nigdy takiej nie miałem chyba przerwy. Mamy kilka takich naprawdę dobrych dni, a my dopiero mecz gramy siedemnastego chyba stycznia, więc mamy prawie miesiąc wolnego od meczu, ale to nie znaczy, że od treningu, więc będziemy na pewno walczyli, przygotowywali się bez trzech chłopaków, którzy jadą na kwalifikacje olimpijskie, ale, ale wiedzieliśmy o tym, że tak będzie, więc na pewno nastroje, powrót do treningu będzie dużo fajniejszy po tej końcówce tej przedświątecznej, które, które, które wygraliśmy mecze i które wygraliśmy mecze. Więc bijemy się dalej, ta, ta liga jest cały czas otwarta dla nas również.
Potrzebujemy strasznie tej przerwy ze względu na to, żeby doleczyć drobne kontuzje, żeby się zregenerować i żeby móc wreszcie potrenować troszeczkę wspólnie. I myślę, że, że, że po nowym roku wejdziemy w tę drugą rundę zupełnie inaczej niż zaczęliśmy ten sezon.